Większość z was ogląda mnie pewnie na Windowsie, dlatego dziś porozmawiamy trochę o jego twórcach, Microsoftie. Miejsce dziesiąte. Microsoft kontra Microsoft. Microsoft pozwał siedemnastoletniego Mike'a Rowe'a, który bawiąc się brzmieniem swojego nazwiska założył stronę microsoft kropka com. Potem zaoferowano mu dziesięć dolców za wykup domeny. Mike chciał dziesięć tysięcy. Koniec końców dostał w zamian Xboxa z zestawem gier. Miejsce dziewiąte. Blue screen na celowniku. Klasyczny windowsowski niebieski ekran przez dwie godziny był widoczny na Igrzyskach Olimpijskich z dwa tysiące ósmego. Widziało go łącznie ponad dwa miliardy ludzi. Komuś musiało się za to oberwać, bo cały event kosztował aż sto milionów dolców. Miejsce ósme. Twarz Outlooka. Jeśli myślicie, że Bill Gates to kujonek w okularach, to ostro się mylicie. Ikonka Outlooka została stworzona w oparciu o jego zdjęcie z kartoteki policyjnej. Co prawda został aresztowany za złamanie przepisów drogowych, ale i tak się liczy. Miejsce siódme. Striptease od Microsoftu. To nie koniec grzeszków Microsoftu. Firma wraz z Sony została pozwana z powodu użycia zdjęcia nieletniej w grze The Guy Game na Xboxa. Za poprawną odpowiedź w quizie gracz był wynagrodzony zdjęciem rozebranej siedemnastolatki na plaży. Miejsce szóste. Przemoc w grach. Jak wiemy, gry zawsze są pierwsze w oskarżeniach o deprawację młodzieży. Jack Thompson chciał pozwać Microsoft w dwa tysiące siódmym po strzelaninie w Virginii, tłumacząc, że to Counter-Strike wytrenował zabójców. Miejsce piąte. Poszukiwania na morzu. Jeden z pracowników Microsoftu, Jim Gray, zaginął na morzu w dwa tysiące siódmym, chcąc rozsypać prochy swojej matki. Microsoft, Google i Amazon zorganizowali wspólne poszukiwania zaginionego. Niestety nie udało się go zlokalizować. Miejsce czwarte i element patriotyczny. Haker o swojsko brzmiącym pseudonimie Chuj wam w dupę wysłał do Microsoftu informację o błędzie w jednym z patchów Office'a dwa tysiące trzy. Z powodu nika Microsoft nie chciał wpisać go jako osobę, która odnalazła buga. Miejsce trzecie. Praca do końca. W trakcie trzęsienia ziemi z Seattle pracownicy Microsoftu jak prawdziwe no-life'y siedzieli przy komputerze tak długo, aż komputer nie wyświetlił informacji, że należy opuścić biuro. Niestraszny był im alarm i migające światła. Miejsce drugie. Młody biznesmen Gates sprzedał swój pierwszy program za cztery tysiące dwieście dolarów, gdy miał zaledwie siedemnaście lat. Był to organizer przygotowany dla jego liceum. Podobno przygotował go tak, by program przydzielił go do klasy z większością płci pięknej.
Miejsce pierwsze zbereźny Mikołaj. Microsoft wrzucił do sieci Mikołaja z prostym A I, z którym można było poczatować. Gdy dorwał się do niego internet, skończyło się na tym, że Mikołaj zaczął gadać o seksie i trzeba go było usunąć z sieci. Microsoft czy Apple, a może coś innego? Co preferujecie? Piszcie w komentarzach i subskrybujcie nasz kanał. Piona!